Jeśli na waszej drodze spotkacie kogoś, kto będzie potrzebował pomocy, musicie pamiętać o tym, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo. Pamiętajcie, że dobry ratownik to żywy ratownik. Rozejrzyjcie się, czy nic wam nie zagraża. Kiedy jest bezpiecznie, załóżcie rękawiczki i podejdźcie do poszkodowanego. Po zapewnieniu sobie bezpieczeństwa podchodzimy do poszkodowanego i sprawdzamy, czy jest przytomny. Wykonujemy to poprzez położenie dwóch rąk na barkach poszkodowanego, dociskając je lekko do ziemi, głośno krzyczymy. Halo, czy pan mnie słyszy? Proszę otworzyć oczy. Poszkodowany nie reaguje. Teraz muszę zapewnić sobie kogoś do pomocy. Proszę pana, pan w czerwonym swetrze, proszę do mnie podejść. Będzie mi pan potrzebny. Tak o pana chodzi. Kiedy zapewniłem sobie już kogoś do pomocy, mogę sprawdzić, czy poszkodowany oddycha. Jeżeli jest nieprzytomny, jego wszystkie mięśnie są wiotkie i język opada na tylnią ścianę gardła, blokując drogi oddechowe. Prosty manewr udrożnienia dróg oddechowych pozwoli na odetkanie ich i pozwoli mu swobodnie oddychać. Jak go wykonać? Jedną rękę kładziemy na czole poszkodowanego, drugą rękę, dwa palce przykładamy do żuchwy i odginając głowę ku tyłowi, podnosimy żuchwę ku górze. W taki sposób udrażniamy kompletnie drogi oddechowe i możemy sprawdzić, czy nasz poszkodowany oddycha. Pochylamy się i patrząc na klatkę piersiową, czy unosi się i opuszcza w rytm wydychanego powietrza, słuchamy szmeru oddechowego i czujemy wydychane powietrze na policzku i małżowinie usznej. Sprawdzamy tak przez 10 sekund, głośno licząc. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Mój poszkodowany nie odetchnął ani razu, a powinien to zrobić minimum 2 razy w ciągu 10 sekund. Proszę zadzwonić na pogotowie, telefon 999, powiedzieć, gdzie się znajdujemy, że jest jedna osoba nieprzytomna i nie oddycha. Dziękuję. Odsłaniamy klatkę piersiową poszkodowanego i przechodzimy do wykonania 30 uciśnięć klatki piersiowej. Jak to wykonać? Nasadę dłoni, tę część, przykładamy na środku klatki piersiowej poszkodowanego. Nie musimy tutaj nic mierzyć. Najważniejsze, żeby znalazła się ta nasada dłoni na środku mostka. Przykładamy ją. Na to kładziemy drugą rękę, splatamy ze sobą palce, żeby ograniczyć miejsce ucisku. Blokujemy ręce w łokciach, pochylamy się nad poszkodowanym i uciskamy klatkę piersiową na głębokość około 4-5 cm w tempie od 100 do 120 na minutę.
Pamiętajcie, żeby głośno liczyć. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30. Po wykonaniu 30 uciśnięć klatki piersiowej ponownie udrażniamy drogi oddechowe. Z tą różnicą, że teraz zatykamy skrzydełka nosa poszkodowanego, obejmujemy swoimi ustami usta poszkodowanego i wykonujemy dwa normalne wdechy. Raz, dwa. Po wykonaniu dwóch wdechów ponownie uciskamy klatkę poszkodowanego 30 razy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ponownie dwa wdechy. I znów 30 uciśnięć. Cykl 30 na 2 powtarzamy aż do przyjazdu karetki i przejęcia poszkodowanego, poruszenia się poszkodowanego lub pojawienia się oznak krążenia bądź do utraty własnych sił. Pamiętajcie o tym, że macie osobę, która jest przy Was do pomocy. Możecie poinstruować go, żeby wykonywał czynności resuscytacyjne za Was. Wy w tym czasie nabierzecie sił, żeby znów udzielać pomocy poszkodowanemu.